To są pytania, odpowiadasz po prostu.
Tak. Dzień dobry, chłopaki.
Dzień dobry.
Co to za drużyna, powiedzcie?
Arka Gdynia.
Arka Gdynia, super. Graliście już pierwszy mecz?
Tak.
Jak wam poszło?
1-1.
Kto strzelił gola? Ręka w górę. Kubuś, powiedz mi, jak to zrobiłeś? Kto ci podał?
Filip mi podał.
Filip miał asystę. Kto to jest Filip? Tutaj jest Filip, miałeś asystę. I prawa czy lewa noga, czy główka?
Prawa.
Z prawej nogi. A bramkarz był na bramce, czy gdzieś pobiegł?
Był.
Był. I obok bramkarza strzeliłeś?
Tak.
A kto jest?
A ja podałem Filipowi.
A, no to pięknie. A powiedzcie mi, jakie mieliście ustawienie?
Środek pomocy, obrona, skrzydło lewe i skrzydło prawe.
A nie mieliście bramkarza?
Mieliśmy.
A, byłeś bramkarzem. No okej. Jak ci poszło?
Dobrze.
Obroniłeś jakieś strzały?
Tak.
Dużo obronił. Dużo obronił.
Dużo obronił. No dobra, słuchajcie, a powiedzcie, jak wam się w ogóle akcja lato podobała?
Fajnie, bardzo super.
No ale wiecie, no mówcie, powiedzcie, co najlepiej.
Wszystko.
Wszystko się najlepiej podobało? Piotruś, a tobie co najlepiej? Bo tam poprzednie grupy mówiły, że poranne wstawanie im się najlepiej podobało.
No mi też się podobało.
Lubicie rano wstawać w wakacje?
Nie.
To powiedzcie, jak się skończy akcja lato, o której będziecie wstawać?
Ja o 11:30.
O 11:30?
Ja 11.
O 20:50.
Ojej.
O 18:00 wieczorem. O 6.
No to nieźle. Nie, a powiedzcie jeszcze, jak się skończy akcja lato, co będziecie robić w domu? Czy gdzieś jedziecie?
Grali na tablecie. Na Xboxie.
Na tablecie? Na Xboxie?
Kąpali się w basenie.
O, to jest jedno. A czy ktoś z was, jak się skończy akcja lato, będzie grał w piłkę w ogóle?
Nie, mi się nie chce.
Ja tak. Ja.
Nie.
Nie.
Ja tak.
Mi się nie chce.
Ja tak. Mi się nie chce. Ja tak.
Nie chce dzisiaj, jak nie ma akcji lato, wtedy nie grasz w piłkę?
Ale w sobotę
Oj.
Ja z moim treningi.
nie. Ale ja jeszcze jadę do Tosi, bo jest to gram.
Aha.
A ja z moją ciocią jadę do Aquaparku i do Jump City.
Super. A jedziesz do akwaparku tego nowego w Redzie?
Nie, jadę do tego starego.
Aha. Bo w tym nowym Redzie słyszałem...
Ja już byłem w Redzie.
Byłeś w Redzie? Tam są rekiny, to prawda?
Wczoraj. Tak, były, ale bardzo małe.
Wczoraj.
Bardzo małe rekiny?
Tak.
Aha.
Wczoraj byliśmy.
Tak? Fajnie było?
Tak. Mhm.
Dobra, a kogoś pozdrawiacie?
Ja będę za tydzień. Tosię.
To się... Kto jeszcze kogoś pozdrawia?
Ja nie, ja będę za tydzień.
Nie wiem.
Nie.
Ciebie! Bo w niedzielę masz urodziny.
Dobra, to powiedzcie... To powiedzcie... O, dzięki. Dzięki za życzenia. To powiedzcie jeszcze na koniec, jakich macie idoli piłkarskich. Kuba.
Ja? O ja. Kubę Konkola.
Kuba Konkol. Karol? Masz jakiegoś ulubionego piłkarza?
Lewandowskiego.
Super. Filip?
Błaszczykowskiego. Messiego. Nie wiem.
Właśnie, no.
Ale chyba Natalkę.
Griezmanna.
Griezmanna?
Chyba Natalkę lub Amelkę.
A ja już mam.
To są twoi ulubieni piłkarze? <laughs> Super.
A ja już mam.
Dobra, macie jakiś okrzyk, drużyna?
Nie.
Ja Pazdana lubię.
Pazdana też? Wczoraj grał w Legii, co nie? Dobra, to chodźcie, zrobimy okrzyk. Wy macie jaką nazwę drużyny?
Tak. Arka Gdynia.
Arka Gdynia. To może ktoś krzyknie Arka, a reszta wtedy Gdynia.
Dobra.
Ja krzyknę Arka.
Dobra, dobra.
Arka Gdynia!
Gdynia!